Wystąpiły małe problemy techniczne. Operator zasłabł, bo dowiedział się, że na, ćwicze-, na mięśnie antagonistyczne wykonywał za dużo powtórzeń. Niestety, ale dokończmy. Podsumowując, jak to powinno wyglądać? Mamy do ułożenia trening, mamy już ćwiczenia, dajemy na początku ćwiczenie ciężkie, yy, powiedzmy pięć serii roboczych, dajemy drugie ćwiczenie uzupełniające, też ciężkie, yy, cztery serie robocze i plus ćwiczenie izolacyjne, trzy serie na daną grupę mięśni. Daje to dwanaście serii, jak łatwo policzyć. dwanaście serii na grupę mięśni. Jeśli ćwiczymy dwie grupy mięśni na jednym treningu, są to dwadzieścia cztery serie robocze w ciągu treningu. Pamiętajmy, że mowa tutaj o objętości, czyli o seriach w ciągu tygodnia. Jeśli będzie to full body workout, wiadomo, że nie będziemy dawać na wszystkie grupy mięśni aż tyle ćwiczeń. Ważne, żeby w ciągu tygodnia ta wartość oscylowała w okolicach no, dwunastu serii roboczych na, chociaż to też jest liczba jakaś przykładowa, na daną dużą grupę mięśni. Jak już to ułożymy, to trzeba pamiętać o progresji. Progresja jest kluczem. Zawsze musimy ustalić, jak to będziemy wykonywać, że co tydzień będziemy dokładać ciężaru, bez tego zginiemy. Pozdrawiam. Tomasz, jakie suplementy polecałbyś młodym adeptom kulturystyki?
Polecam olej.
Dziękujemy. To było na tyle w trzecim odcinku. Powiecie, za mało śmiechu, za dużo teorii. Niestety, producent tego wymaga, płaci, wymaga. Dzięki.